No bardzo się cieszymy, że w tak ciepły i piękny dzień przyjechały tłumy do miejscowości Dąbrowa Bolesławiecka na festyn pierogowy, który od wielu lat cieszy się niezmienną popularnością. Troszkę okres pandemiczny wystudził ilość osób, ale dzisiaj przy tak pięknej pogodzie i przy tak wspaniałych pierogach, które przygotowały panie z Koła Gospodyń Wiejskich z Dąbrowy Bolesławieckiej, ale nie tylko, bo również i z innych kół z naszej gminy Bolesławiec, ludzie dopisali i bardzo się z tego cieszę. Jak co roku konkurs pierogowy również jest przygotowany dla kołu gospodyń, żeby mogły w tym konkursie wziąć udział. Będziemy wybierali najlepsze pierogi. Ale przede wszystkim to jest wspaniały przykład na to, że różne organizacje mogą próbować czy organizować taki festyn, bo są i sportowcy, są i jest gminny, jest koło gospodyń wiejskich, są też i mieszkańcy Dąbrowy Bolesławieckiej i z tego bardzo się cieszę.
Proszę odpowiedzieć jeszcze na pytanie, ile pan dzisiaj już zjadł pierogów? Pierwsza godzina się zaczęła.
No jadłem trzy rodzaje pierogów, powiem szczerze, bo jadłem już z kapustą, z mięsem i e, na dzień dzisiejszy nazywamy je tradycyjnymi pierogami, bo z różnych względów. E, no już tak chyba ze cztery pięć zjadłem, może nawet więcej troszkę. Ale cieszę się, bo bardzo dobre.